Zobaczcie na ten team i na to, co tutaj za chwileczkę będzie się wyprawiać.
Takich kursantów to ja lubię, bez zbędnego pitolenia od razu dziewczyny chwyciły za taśmy i oblepiają.
Oceniasz swoją pracę w skali od jeden do dziesięciu?
No, powiem szczerze, nieskromnie, że trzy. <laughs>
Więc tak, Magda poszła w taką koncepcję typu Picasso. To jest wszystko. Meksykańska fala, y, piłki albo pisanki, to możecie sobie dopowiedzieć. Ja trochę tu widzę pisankę. To są skrzydła, żeby jak siatkarze skaczą, to żeby ich poniosło wyżej.
To są buty y, siatkarza, który pracuje w R M F.
Dziękuję serdecznie. Tak, dokładnie, bo R M F jest stacją numer jeden. Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Także cóż, przy okazji rozpoczynam nowy projekt butów z piłek do siatkówki. No i wchodzimy na antenę, niech Polska usłyszy, co tu się wyrabia.
Słuchajcie, odkryliśmy to. Odkryliśmy sekret ręcznie robionych butów. Jest za moimi plecami. Jesteście gotowi? Oto i on. Słodycze to jest paliwo napędowe naszego Michała. Podobno nie projektuje żadnych butów bez słodyczy.
Kurczę, no i wiedziałem, wydało się, wydało się. Jak ty do tego doszłaś? Powiedz mi.
Słuchaj, rzucają się w oczy, jak się zaraz jak się wejdzie, ale skoro ci to służy, Michał, skoro takie buty robisz, to ja nie widzę przeszkód.
Aha.
No to co, jeszcze jedna kawka, przekąski, Laki wpadł również na chwilę do pracowni, no i przekazanie, oficjalne przekazanie butów dla R M F F M.
Jakbym miała opisać cię butami, to byłyby te.
To jestem ja?
To jesteś ty.
Ale wiesz, że one mi najbardziej przykuły moją uwagę?
No ale bo to jesteś ty, bo ja na przykład z mojej, z mojej, nie wiem, czy się wciśniesz.
No. I te są ładne. Takie, takie by można było zrobić.
Z mojej, z mojej, z mojej strony ja, ja lubię klasykę.
Takie w pełnowymiarowej wersji? Super.
Jak ja zobaczyłam te buty, to ja się w nich zakochałam.
Ale są też bardzo ładne. No.
Są po prostu ta cholewka.
Może twój rozmiar? Zapytaj Michała.
No nie wiem. Ja mam, ba-, ja mam,
trzydzieści, chyba siedem.
No.
no wiedziałam, same małe, nie no coś ty, ja mam wielką stopę jak na kobietę, trzydzieści dziewięć mam.
Ty masz dziewięć. Nie, to bardzo, bardzo standardowa.
Bardzo standardowo, no.
Powiem ci, to się zmieniło, tak.
Bardzo standardowa. To też jest takie fajne.
No. To chodź dalej, zobaczymy, co tam jeszcze jest. Oho, panowie coś
O, dorwali.
Zobaczcie.
wychwycili!
Buty z R M F-u, najfajniejsze.
To jest.
Wow!
Ale te mega mocne.
Ja nie mogę. Ej, ale takim brokatowym piłkarzem to mogłabym być.
Czy ty myjesz ręce za każdym razem, kiedy sięgasz po te buty, bo to są takie cacka, że chyba tak trzeba uważać, nie?
Tak, tak, słuchaj, mają szczególną tutaj półkę u mnie.
To ci wyszło naprawdę, Michał, bardzo dobrze. To są takie oryginalne majki, nie?
Ale wiesz, jaki ficik fajny jest z takimi brązowymi spodniami i taką basicową białą?
To są te majki?
Tak. To są te majki. A ty masz oryginalne majki?
To jest bardzo piękny projekt.
Oddawaj, oddawaj te majki.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
No i cóż, wszystko co dobre szybko się kończy, także fajnie i w kontakcie.